Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym motovlogu. Słuchajcie, mamy dzisiaj przepiękną pogodę, 20 października, piękna, złota polska jesień, więc stwierdziłem, że to jest w sumie jeden z ostatnich momentów w tym roku, żeby spełnić jakieś takie swoje małe motocyklowe marzenie i objechać Tatry dookoła. Oczywiście na motocyklu 125, no i ktoś by mógł się zastanawiać, ponieważ na Słowacji trzeba mieć już prawo jazdy kategorii A. Jeżeli jedziemy motocyklem o pojemności 125 ze skrzynią manualną, więc tak udało mi się zrobić to prawo jazdy, także z tego dzisiaj korzystam i postaram się objechać te Tatry dookoła. Startuję z Orlenu na Krzeptówkach. Czas dojazdu do Szczyrbskiego Plesa, które jest pierwszym przystankiem, takim większym na mojej mapie podróży, to około 2 godziny 15 minut. Myślę, że tyle to będzie wynosiło z tego względu, że na Słowacji trzeba jeździć bardzo spokojnie ze względu na to, iż kary za przekraczanie prędkości są stosunkowo wysokie. Jestem ciepło ubrany, dodatkowo w kufrze mam mnóstwo rzeczy, gdyby zrobiło się zimno. Mam nadzieję, że wszystko się pięknie uda. No i dzisiaj zrobię tą pętelkę. Muszę przyznać, że na chwilkę się zatrzymałem ze względu na to, żeby się doubierać, ponieważ te październikowe dni, pomimo tego, że jest 14 stopni, tak się jedzie, to jest już po prostu troszeczkę chłodno. Więc zarzucę sobie jakąś bluzę i doubieram lepsze rękawiczki prawdopodobnie. Po tym jak się ubiorę, wyruszam dalej na Słowację. Jeżeli chodzi o samą trasę, ruszyłem z Orlenu w Zakopanem na Krzeptówkach, przejechałem przez Kościelisko, Witów, aż do Chochołowa, gdzie skręciłem w lewo właśnie na przejście graniczne Sucha Hora, na którym się znajduję. Dalej będę kierował się na Orawicę, Liptowski Mikulasz i Szczyrbskie Pleso. Tak powinna wyglądać moja trasa. Po drodze co prawda zacząłem się zastanawiać, czy ze względu na to, że właśnie jest już dosyć mocna jesień, czy na drodze nie będzie troszkę ślisko i nie osadzi się szać i po prostu nie będzie niebezpieczny. Jeżeli tak by było, będę musiał zawrócić do domu i wrócić tą samą drogą ze względu na własne bezpieczeństwo. Nie chcę ryzykować jakimś upadkiem, ale stwierdziłem, że jest to jeden z nielicznych wolnych dni w ostatnim czasie, także na spokojnie będę sobie jechał i zobaczymy, co droga pokaże. Także ubieram się i lecimy dalej.
Drobny pit stop na stacji benzynowej w Liptowskim Mikulaszu. Musiałem się zatrzymać z tego względu, że musiałem wymienić baterię w GoPro, ponieważ już padła. Dosyć dużo materiału nagrałem z tej trasy, którą właśnie widzicie. Trasa po prostu przepiękna, zakręty cudowne. Myślę, że naprawdę świetne miejsce do potrenowania właśnie jazdy na motocyklu. Żałuję troszkę, że tak późno wyjechałem, bo godzina 12 jest jednak teraz już godziną trochę późną, ponieważ chciałem się trochę pozatrzymywać, popodziwiać tych widoków, troszkę poopowiadać, co widać, gdzie widać. Ta zmieniająca perspektywa się Tatr po prostu robi ogromne, ogromne wrażenie. Do Szczyrbskiego Plesa zostało mi około 55 minut jazdy i też około 50 kilometrów. Zobaczymy, czy tam pójdę do tego jeziorka, ze względu na to, że jest już po prostu troszeczkę zimno. Nie jest to taka bardzo optymalna pora, a może ja też jestem po prostu trochę źle ubrany i nie ukrywam, że też gdzieś tam chcę wrócić do domu jeszcze przed zachodem słońca, także lecimy dalej. Widoki przepiękne, to co widzicie za moimi plecami. Po drodze jest bardzo dużo takich miejsc, w których można się zatrzymać i właśnie troszeczkę się podelektować tymi widokami. Muszę przyznać, że na co dzień mieszkając w Zakopanem i widząc te góry, jakoś zapomina się, jak one inaczej wyglądają z innej perspektywy, kiedy objeżdża się je dookoła. Po prostu te widoki są nieziemskie. Ciężko jest mi cokolwiek więcej powiedzieć, bo jestem pod ogromnym wrażeniem. Pomimo tego, że to jest tak blisko domu, tak blisko właśnie Zakopanego. Jeżeli chodzi o sam przejazd, jak widzicie, pogoda sprzyja. Sprzyja również stan nawierzchni. Drogi są tutaj bardzo dobre, więc nie ma za dużo dziur, jedzie się bardzo płynnie. Też jest bardzo fajne to, że przejeżdżając przez miasteczka, jadąc 50 na godzinę, nie ma czegoś takiego, że ktoś nam siada z tyłu na ogonie i wręcz pośpiesza, żebyśmy jechali szybciej. Tylko jeżeli jest 50, faktycznie Jadą grzecznie z odstępami 50 na godzinę, nikomu się tu nie śpieszy. Być może jest to spowodowane wysokimi karami, jakie są na Słowacji. I do Strbske'go Ples'a zostało około 15 minut drogi, także siadam na motocykl i lecę dalej.
Słuchajcie, dojechałem właśnie do Szczyrbskiego Plesa i muszę przyznać, że jestem zaskoczony, ile tu jest ludzi. Bardzo ciężko jest zaparkować. Nawet jak ktoś stanął na nielegalu samochodem, to są pozakładane blokady na koła, także nie chcę zostawiać gdzieś motocykla z boku, żeby on komuś nie przeszkadzał. No i żeby przede wszystkim nie dostać mandatu, bo mandat w euro boli poczwórnie. Także dojechałem do Szczyrbskiego Plesa. Niestety odpuszczam dzisiaj spacer nad jeziorko z tego względu, że jest przed godziną 15, a stąd do Zakopanego mam około godzinę 40 jazdy, więc powinienem być w Zakopanem przed 17, ale myślę, że 17 to jest już taka trochę godzina graniczna, ponieważ po prostu zacznie robić się zimno, tak już bardzo zimno, więc po prostu to jeziorko niestety pokażę Wam następnym razem. Na pewno warto się tu wybrać i jeżeli się tutaj wybieracie ze względu na to, że parkingi kosztują od 15 euro wzwyż za dzień, nie ma parkingów na godzinę, dlatego lepiej wybrać się tutaj na troszkę dłużej niż tylko na 15-20 minut, żeby pójść nad to jeziorko i wrócić. Także będę miał jeszcze motywację, żeby wrócić tutaj na motocyklu, myślę, że już w przyszłym sezonie. Także teraz kieruję się w kierunku Zdziaru, później w kierunku Jurgowa, Bukowiny Tatrzańskiej, no i Zakopanego. Także widzimy się w Zakopanem i tam nagram sobie jeszcze krótkie podsumowanie całego wyjazdu.
Mi się udało już dojechać na Orlen w Poroninie, także jestem bardzo blisko tego, żeby zamknąć całą pętlę. Według wskazania licznika zrobiłem do tej pory 204 km. Wydaje mi się, że jest to delikatny błąd, ponieważ cała pętla powinna mierzyć około 190 km. Do domu mam jeszcze jakieś 5 do 8 km, także myślę, że licznik pokazuje troszeczkę z przekłamaniem. Jeżeli chodzi o sam wyjazd, naprawdę super, mega polecam, fajna traska z super nawierzchnią, z fajnymi zakrętami, no i przede wszystkim z pięknymi widokami. Na trasie niestety bardzo duży ruch, ale tego akurat można było się spodziewać, ponieważ pogoda dopisywała dzisiaj. Naprawdę jak na październik było bardzo, bardzo ciepło.
Oprócz wielu motocyklistów na trasie można było spotkać wielu Polaków, którzy właśnie cisnęli gdzieś tam w kierunku Słowacji, żeby troszkę pospacerować po Tatrach słowackich, troszkę pozwiedzać, no i zaczerpnąć tego rześkiego jesiennego powietrza. Jak widzicie, bez problemu taką traskę da się przejechać motocyklem 125. Muszę przyznać, że wiadomo, na podjazdach gdzieś tam czasem może tej mocy brakowało, ale nigdzie nie było tak, że na przykład za mną był sznurek aut, ponieważ, nie wiem, motocykl nie dawał rady. Więc ta trasa, którą ja wybrałem, była tak optymalna, że naprawdę dla takiego motocykla była to bajka. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie się wybrać 125 na Słowację, a macie skrzynię manualną, musicie posiadać prawo jazdy kategorii A bądź A2. Tak jak podejrzewam, że wszyscy powoli kończę już ten sezon, zatankowałem motocykl do pełna. Póki co chowam go do garażu, ale mam nadzieję, że jeszcze uda się troszeczkę pojeździć w tym sezonie. Tymczasem to wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Trzymajcie się, cześć!